Dzień dobry kochani, ja mam na imię Monika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Kochani, skończył się kwiecień, rozpoczął się maj, więc w związku z tym przychodzę do Was z nowymi roślinami miesiąca, a w tle słychać moją córkę, która już krzyczy, a ja dopiero zaczęłam nagrywać. <laughs> No nie mogło stać się inaczej. Wśród tych pięciu roślin musiała znaleźć się Monstera variegata i już Wam pokażę z jakiego powodu. Pojawił się liść i pierwsze dziury. <laughs> Także radość przeogromna. Ostatnio pokazywałam Wam monsterkę i mówiłam, że w ogóle chyba coś robię źle, bo ona w ogóle rośnie, ale nie wypuszcza nowych, znaczy wypuszcza nowe liście, ale te liście w ogóle są bez dziur. Zobaczcie, tutaj jest taki jeden z przedostatnich, naprawdę ładny, duży. I kolejny właśnie, który się pojawił, to już był ten. Jest jeszcze większy od poprzedniego i nawet nie jedna, tylko trzy dziury, więc już w ogóle radość jest potrójna. Także dla wszystkich niecierpliwych, takich jak ja, dajcie szansę swoim, swojej monsterze, na pewno te dziury się w końcu pojawią. Ktoś mi tutaj napisał w, w komentarzu pod filmem, że monstera średnio wypuszcza osiem liści bez dziur, a kolejne powinny już wychodzić z dziurami. No i powiem Wam, nie wiem ile w tym prawdy, ale akurat u mnie sprawdziło się to <laughs> idealnie, bo dziewiąty liść jest właśnie z dziurami. Ja ją dostałam z tymi tutaj takimi trzema na dole i to wszystko, cała reszta wyrosła już u mnie. Tutaj popatrzcie, jakie korzeniska gigantyczne rosną. Tutaj jest kolejne, ona się tak przytula do tego palika, ale powiem Wam, że niedługo będę musiała przesadzić, bo palik się już gdzieś tutaj kończy, więc no faktycznie nie pomyślałam, mogłam od razu dać coś większego. Monsterka jest w seramisie, jak widać sobie chwali ten seramis. Do tej pory używałam odżywki typowo do seramisu. Każde podlewanie na jeden litr, pięć mililitrów tej odżywki. Wszystkim osobom, które zaczynają przygodę z seramisem, mogę polecić akurat tą odżywkę z czystym sumieniem, dlatego że ja ją przetestowałam. Innych nie testowałam, więc nie wiem, dopiero zaczynam. Także pierwszy rok spokojnie możecie sobie stosować tą odżywkę do seramisu. Ona, wiadomo, że później fajnie jest zmieniać te odżywki, no bo te rośliny się też przyzwyczajają. No ja troszeczkę na początku się bałam tego robić, no ale teraz z uwagi na to, że akurat skończyła mi się tamta odżywka, kupiłam zwykłe, najzwyklejsze z Agrykolu i jeszcze jakąś tam jedną pokazywałam prawdopodobnie w poprzednim odcinku i teraz będę testować tamte odżywki. Jeżeli one się sprawdzą, to oczywiście dam Wam znać.
Póki co jest ok, bo już podlewałam tymi odżywkami. One są dużo tańsze, bardziej, no taniej wychodzi, no po prostu taniej. Tutaj też mi ktoś pisał, że po prostu ta do seramisu jest bardziej rozcieńczona, trzeba tego dawać więcej, no i no, no, no faktycznie, no jest ten przelicznik troszeczkę tutaj inny, hmm, chociażby w tym agrekolu. Więc zobaczę, jak to się wszystko będzie układało, ale no na ten moment mogę Wam polecić tylko tą jedną, którą dodawałam, właśnie tą do seramisu, dodawałam do każdego podlewania pięć mililitrów, natomiast te, które mam teraz, to tam chyba było raz na tydzień albo raz nawet na dwa tygodnie. Muszę dokładnie spojrzeć. Um, no, aha, no i odnośnie nowego seramisu, który ostatnio wspomniałam o nim, ale tutaj nie wychylam się za bardzo, bo już pojawiły się pierwsze głosy, że no niekoniecznie jest on dobry, więc postanowiłam najpierw go sprawdzić, przetestować, a dopiero później Wam e, ewentualnie tutaj dać wszelkie namiary, no bo nie wiem, no sama nie wiem, jak to z nim będzie, aczkolwiek jestem dobrej myśli, bo pamiętam, że kiedy sama zaczynałam przygodę z seramisem pierwszy raz, to też pojawiały się głosy, że nie, seramis nie, rośliny tutaj komuś prawie padły w tym seramisie, a ja spróbowałam, no i tak już dwa lata sobie działamy. <laughs> Także ja jestem z niego absolutnie zadowolona. No dobra, rozgadałam się na temat tego seramisu i monstery, a tutaj już z boczku pokazuje się, słuchajcie, Anthurium crystallinum i prześliczny najnowszy liść. Bardzo ładny, bardzo duży, bez uszkodzeń, ponieważ to mm, anturium nie wygląda zbyt dobrze. O, zobaczcie, tutaj są poucinane te liście, jeden chyba w ogóle całkowicie zżółkł. Tutaj jest też jeden liść, który wyszedł u mnie, ale tutaj, o widzicie, takie jest małe uszkodzenie, dlatego że gdzieś tam przyciśnięte było przez inny liść. Ono jest z, z zielonego parapetu. Ono przyszło troszeczkę przemarznięte, pamiętam, i odchorowało dość mocno, ale w końcu się zebrało i w końcu pojawił się naprawdę ładny, duży, zdrowiutki liść i mam takie wrażenie, że on jeszcze cały czas tutaj rośnie, więc no jest już naprawdę spory. Anturium jest w mchu. I powiem Wam, że w sumie tak się zastanawiałam, teraz nawet przed tym filmem, że e, wszystkie moje anturia oprócz e, clarinervium, które po prostu tak w nerwium jest strasznie, <laughs> jest okropne to moje anturium, akurat tamto. Wszystkie anturia są w mchu, natomiast clarinervium jest w seramisie, ponieważ ja je ratowałam i dlatego tak, szczerze mówiąc, w sumie dzięki niemu trafiłam na ten seramis, ale ono jest po prostu, no trafiła mi się taka roślina po prostu jakaś rozkapryszona i, i ona, no, ona mi choruje, chociaż tam wszystko jest dobrze, zdrowiutkie, piękne korzenie, liści miałaby już chyba, nie wiem, z piętnaście, to za każdym razem po prostu coś. Teraz wyszedł najnowszy, bardzo ładny liść.
W sumie powinnam je tutaj przynieść i tak naprawdę mam tutaj cztery roślinki wystawione, więc kto wie, może i przyniosę i pokażę Wam tutaj to Anthurium clarinervium i, i, i może faktycznie też powinno być jedną z roślin miesiąca. <laughs> Jedno miejsce jeszcze jest wolne, bo nie mogłam się zdecydować, którą roślinkę przynieść. W każdym razie no to Anthurium jest... Ym, akurat taki egzemplarz mi się trafił. Naprawdę taki egzemplarz, bo z pozostałymi anturiami nie mam problemów i wiem, że tutaj też niektóre osoby pisały, że mają dwa clarinervium, jedno rośnie cudownie, fantastycznie, wspaniale, a drugie jest wiecznie niezadowolone i coś mu się nie podoba. Także po prostu no, czasem trafiamy na taki egzemplarz, który ma focha wiecznego i <laughs> choćbyśmy nie wiem co robili, to ciężko jest dogodzić. Dobrze, więc to było Anthurium crystallinum i przepiękny liść, a tam z tyłu, słuchajcie, za Anthurium wygląda sobie nieśmiało i tymi kolorkami tutaj zachęca. Może mi się uda delikatnie przestawić. E, to są moje aglaonemy. Dlaczego mówię, że to są moje aglaonemy? Ponieważ w tej doniczce są trzy różne. Spójrzcie na te kolory. No po prostu niesamowicie się wybarwiła. Tutaj są trzy różne. E, dlatego mm, są trzy różne, ponieważ oszczędność miejsca. <laughs> One były dość małe i one na początku oczywiście były sobie w różnych doniczkach, w osobnych doniczkach, ale w pewnym momencie postanowiłam zaoszczędzić troszeczkę miejsca i wsadziłam je wszystkie trzy w jedną doniczkę i one sobie tak rosną. Tutaj jest jedna, która po prostu kolor ma niesamowity. Tu jest druga. Powiem Wam, że nie pamiętam dokładnie nazwy, musiałabym poszukać. Któraś jest z Beauty, któraś jest Sparkle coś tam i jest jeszcze trzecia. O, tutaj taka z większą ilością róży, różu, nie wiem, czy to nie jest zircon, ale powiem Wam szczerze, że musiałabym naprawdę poszukać tych nazw, więc naprawdę aglaonema prześlicznie się wybarwia i nie potrzebuje zbyt dużo światła, żeby się tak ładnie wybarwiać, bo z tym wybarwianiem się liści u niektórych roślin jest różnie, im więcej światła, tym lepiej się wybarwiają. Natomiast ona aż tak dużej ilości tego światła nie potrzebuje, żeby się ładnie wybarwiać. Więc naprawdę Wam polecam. Ja mam jeszcze maluszki aglaonemy od Mateusza z Roślinnej Dżungli. I powiem Wam, że patrząc na te aglaonemy, które mam tutaj, to już nie mogę się doczekać, aż tamte e, po prostu pokażą te swoje liście w takim późniejszym stadium, bo one naprawdę na początku wszystkie te aglaonemy są do siebie w sumie podobne. Niewiele się różnią, dopiero z wiekiem e, nabierają tego swojego takiego charakteru e, i te liście są naprawdę mm, takie charakterystyczne dla, dla e, różnych odmian. Także aglaonemy jak najbardziej Wam polecam. Bardzo ładne, wdzięczne roślinki i potrafią ożywić każde miejsce. Zresztą chociażby widać je tutaj, że no ta czerw-, Czerwień, no to jest, to jest taka wiśnia, ciężko mi to stwierdzić, bo to w ogóle tutaj na, na kamerce widzę w zupełnych, w zupełnie innych kolorach, ale naprawdę aglaonemy nie są zbyt trudne w uprawie, a naprawdę zachwycają e, tymi liśćmi. Kwitną niefajnie. <laughs> Te kwiaty są niefajne, natomiast liście mają zachwycające. Musiałam zrobić malutkie przemeblowanie, żeby pokazać Wam kolejną roślinkę. A jest to Alokazja azlanii. Alokazja azlanii, którą kupiłam w Netto i później dokupiłam jakąś drugą sadzonkę za jakieś sześć złotych, ponieważ one były przecenione. I tutaj słuchajcie, prześliczny liść. Niestety nie widać w tym świetle tego jej różowego unerwienia. No nie jestem w stanie, może później spróbuję gdzieś się z nią inaczej ustawić, albo przy sztucznym oświetleniu lepiej to widać. A tutaj jest liść, który właśnie dosłownie co się rozwinął. Jeszcze widać, że on jest taki po prostu błyszczący, delikatny. Niesamowite ma te liście. O, widzicie, tutaj są te dwie sadzonki i tutaj już pojawia się kolejny liść. Oczywiście nie jest tak, że... O, troszeczkę widać tutaj, chociaż ten liść nie jest ładny, ale troszeczkę widać tego różowego tutaj, myślę w tej chwili. No ale nic, spróbuję może w jakimś innym świetle to uchwycić, a może tutaj się uda. No troszkę coś tam widać. No mam nadzieję, że Wy też będziecie w stanie to zobaczyć, ale jak, jak również widać na załączanym obrazku, liście niektóre są już takie o, idą do odstrzału. Alokazja w seramisie, u mnie to standard, wszystkie moje alokazje są w seramisie. Póki co, o tutaj też jest ten liść, widzę, że z takimi brzydkimi zmianami. No być może, że ona troszeczkę odchorowała, bo ym, kupiona była, było dość chłodno, później była przesadzona, później gdzieś tam e, stała w tej witrynce, ale dość mocno spadła mi temperatura. No takie są alokazje, że czasem niewiele potrzeba, żeby gubić liście, ale spójrzcie tutaj, może widać teraz te kolory. Oprócz tej zmianki, która jest tutaj nieładna, ale mimo wszystko bardzo ładne są te liście, naprawdę. Naprawdę są bardzo ładne. No i tak jak tutaj możecie zobaczyć, to jest najnowszy liść i tam już idzie kolejny. No coś kosztem czegoś, niestety. Ale mam nadzieję, że ona się ładnie zagęści, będzie rosła, no i jakoś się uspokoi i więcej tych liści e, odrzucać nie będzie. I słuchajcie, tak się rozglądam, jeszcze jedna roślina. Aha, no miało być to anturium. No w sumie, dajcie mi minutkę. No i to jednak nie będzie Anthurium clarinervium, dlatego że zapomniałam o tej roślince. Monstera dubia. To miała być ta piąta roślina i dopiero kiedy wybrałam się po anturium, spojrzałam, że ona tam stoi i mówię, kurczę, no zapomniałam. E, pozdrawiam Beatkę <laughs> z kanału Czwarte Piętro na Bajerach, która ostatnio pokazywała swoją, mówiła, że jest taka malutka i w ogóle. <laughs> Więc teraz, teraz masz okazję zobaczyć moją, e, ale e, przyniosłam ją tutaj nie bez powodu, ponieważ ona w końcu Może złapię tutaj ostrość. W końcu przyczepiła mi się chyba do tego palika. Spójrzcie tutaj, jest młody listek. I zaraz Wam ją pokażę z drugiej strony, bo z tej drugiej strony wygląda troszkę lepiej. O, i tutaj, słuchajcie, też widzę, że zaczyna się wspinać w końcu. I tutaj, więc ona ma tutaj tak jakby trzy osobne pędy. Jeden w ogóle e, zaczął mi gnić, więc go wyciągnęłam, pocięłam. Oprócz tego mam jeszcze gdzieś ją pociętą w pudełeczkach, ale te listeczki są tak maleńkie i drobniutkie, że naprawdę o, ciężko mi z tą monsterą. Ona wcześniej rosła sobie, o tak wygląda. A, jeszcze Wam pokażę. Zobaczcie, jak ja jej dam palik. Tadam! <laughs> Monstera variegata dostała o połowę mniejsze, za to dubia dostała po prostu e, palik gigant. E, <laughs> więc e, tak wygląda, ale bardzo się cieszę, ponieważ e, no, mam nadzieję, że tym razem będzie nam już szło o wiele lepiej. Na razie jej nie ruszam, nie dotykam. Na początku chciałam, żeby ona była na deseczce i ja ją chyba przez jakiś czas prowadziłam. Chyba tak, ale ona rosła w witrynce, tam widziałam, że miała zdecydowanie za mało światła, za słabe były mm, dla niej te ledy, po drugie one mi później padły, więc je wymieniłam. Przesadziłam ją, słuchajcie, tak dla eksperymentu do seramisu i ona w, y, i żyje w tym seramisie, jak widzicie teraz. Wcześniej była w mchu i też sobie radziła, tylko ja coś tam pokombinowałam. <laughs> Coś zepsułam, no jednym słowem coś zepsułam. Ale teraz mam nadzieję, że będzie dobrze. Aż żałuję, że są tutaj trzy pędy, bo ja chciałam, żeby ona się tak fajnie, e, żeby się tak fajnie pięła i tak fajnie u, e, układała symetrycznie na boki, ale powiem Wam, że no na razie jej nie ruszam. Niech ona się tutaj zaklimatyzuje, to być może te inne pędy wtedy e, tutaj odsadzę i przesadzę je do innych e, doniczek i poprowadzę sobie właśnie na desce, a ta niech się po prostu tutaj oplata wokół tego palika. Zobaczymy, jak to będzie. Może będzie miała wtedy większe te liście, będzie mi łatwiej je ciąć i ukorzeniać. E, także ta dubia, no myślę, że ta dubia tutaj zasługuje e, na to piąte miejsce. Troszkę mi się tutaj ciemno już zrobiło, ale mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Już nawet tutaj te liście faktycznie, one są jeszcze takie jaśniutkie, delikatne, ale już widać, że są większe, także jestem dobrej myśli, może kiedyś ten palik tutaj <laughs> w całości będzie obrośnięty tą dubią. Po prostu ona się tutaj pooplata wokół tego palika. Dobrze, kochani, więc było pięć roślinek. Ja już się z Wami żegnam i zapomniałam, znów zapomniałam, bo ostatnio zapomniałam, teraz zapomniałam. Zapraszam Was bardzo serdecznie na mój Instagram. Co prawda ja już mam go od jakiegoś czasu, ale tam jakoś nic się nie działo, po prostu nic się nie działo, było wrzucone jedno zdjęcie i kompletnie nic się nie działo. Natomiast teraz postanowiłam tam wrzucać częściej jakieś zdjęcia roślin, więc będziecie tak naprawdę bardziej chyba na bieżąco niż tutaj, bo tam już wcześniej pojawiła się Monstera variegata z tym swoim prześlicznym, cudownym pełnym dziur <laughs> liściem. Więc jeżeli macie ochotę, chcecie być na bieżąco, to mnie będzie bardzo miło, jeżeli tutaj z tego kanału zawędrujecie również na Instagram. Zostawię Wam o wszystko, co jest potrzebne w opisie pod filmem. Tutaj powinien Wam się też um, wyświetlić e, moje konto, po którym będziecie mogli mnie znaleźć na Instagramie, więc zapraszam Was serdecznie i dzisiaj już to będzie chyba wszystko. Tak myślę, czy o czymś jeszcze zapomniałam? No chyba nie. Więc dziękuję Wam bardzo za uwagę, pozdrawiam cieplutko, trzymajcie się, pa pa!